Galeria uszkodzonych pojazdów. Nasz skup samochodów przyjmuje także auta powypadkowe, nawet te poważnie uszkodzone. Część z nich remontujemy, większość przeznaczamy na części. Zobacz zdjęcia przedstawiające pojazdy po wypadkach, które do nas trafiają. Gdzie można sprzedać uszkodzony samochód? Telefon 508 508 532 codziennie od 8 do 22 godziny. Zadzwoń lub wyślij ofertę na mail biuro@paulacar.pl. Przyjmujemy oferty ze zdjęciami wysyłane telefonicznie w postaci wiadomości MMS pod numerem 508 508 532. Skup aut powypadkowych uszkodzonych osobowych ciężarowych motocykli itd. Skupowane roczniki 2003-2014 z terenu całego kraju i z zagranicy.